Witam! Z tej strony Grzegorz Chęciński, a to jest, to są luźne ciekawostki motoryzacyjne, czyli L C M, gdzie przedstawiam informacje ze świata motoryzacji, ale nie tak normalnie, ale na luzie, czyli z innej perspektywy. Dzisiaj będzie o marce, która miała wszystkie składniki, aby zrobić kolejne genialne auto. Tylko że to by było za proste, więc musieli coś spierdzić.
No zobacz, co kur... narobiliście.
Hot hatche to jedne z najlepszych aut, jakie poruszają się na naszych drogach. No poważnie, są uniwersalne jak każdy inny kompakt, a do tego dają mnóstwo frajdy z jazdy. Dlatego też tworzę specjalny program o hot hatchach, gdzie przedstawiam najszybsze modele kompaktów od ich narodzin po dzisiejszy dzień. Program ten nazywa się Poszukiwacze Ognistych Kompaktów. Jeśli jeszcze nie widziałeś żadnego odcinka, to tutaj gdzieś powinien pojawić się link. No albo znajdziesz to na tym kanale. Koniecznie zobacz, ponieważ ciekawostki, jakie tam znajdziesz, rozwalą Ci mózg. Wracając do tematu, to dzisiaj będziemy rozmawiać o przedstawicielu gatunku subkompaktów, który nosi znaczek tej marki. Ford, bo o nim dzisiaj mowa, ma w swojej ofercie taki samochód, co się nazywa Ford Fiesta. Jest to taki miejski samochód, który ma bardzo ładne linie nadwozia, super się prowadzi i... no i muszę nagadać, bo kumpel ma taki samochód i jak mu go skrytykuję, no to pewnie się obrazi. A tak na poważnie, to faktycznie uważam, że Ford Fiesta to naprawdę jest świetne auto. Zresztą sam kumplowi poleciłem, aby kupił właśnie ten model.
Jeden, dwa, trzy. Nie, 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 nie. Jeden, dwa, trzy. Trójka, trójka.
Jeśli jednak miałbym się do czegoś doczepić, no a muszę, bo mam przecież polskie korzenie, to najgorsze w tym aucie jest wnętrze. Owszem, środek jest bardzo ciekawie zaprojektowany, tylko że materiał, z który został wykonany, to już taki
Plastikowa biedronko.
plastik fantastic. Tylko że to akurat nie jest wina Fiesty, ponieważ wszystkie Fordy mają plastikowe wnętrze, bez urazy. Ale za to Ford ma inne zalety i tym właśnie płynnym ruchem przechodzimy do Forda Fiesty S T. Ford Fiesta ze znaczkiem S T na przednim grillu jest przedstawicielem gatunku hot hatchy, czyli mocny silnik w małym kompaktowym aucie. Tylko Fiesta S T nie jest tylko hot hatchem, ale jest z gatunku tych najlepszych, the best of the best. Poważnie, wielu dziennikarzy motoryzacyjnych chórem ogłosiło, że Ford Fiesta S T jest jednym z najlepszych hot hatchy na rynku. No oprócz tych, co zamiast jeździć autem, to mierzą odległość od jednej ścianki bagażnika do drugiej ścianki miarką. Ci, co lubią jeździć, to stwierdzili, że Ford Fiesta S T to taki radosny samochód. Daje ci mnóstwo frajdy z jazdy, czyli najlepsza cecha hot hatchy.
Oh, this is epic!
Ten model jest jak mały szczeniak, który nie potrafi usiedzieć na miejscu.
Ford Fiesta S T jest genialny, tylko jak wyszedł na rynek, to brakowało mu trochę pary. Konkurencja była silniejsza. Renault Clio R S miał dwieście koni, a taka Corsa O P C miała sto dziewięćdziesiąt dwa, a w najnowszym wydaniu dwieście siedem. Fiesta S T ogólnie słaba nie była, ale sto osiemdziesiąt dwa konie powodowało, że jak ustawiłeś się z konkurencją na kresce, to tak się to kończyło. Jednak Ford w dwa tysiące szesnastym roku zaradził tej sytuacji i Fiesta dostała dwieście kunia i nazywała się Ford Fiesta S T dwieście. Więc można śmiało uznać, że Ford Fiesta S T dwieście jest hot hatchem praktycznie idealnym, oczywiście w swojej kategorii. Po pierwsze, wygląda świetnie z każdej strony. Po drugie, ma tyle mocy, aby nie bać się konkurencji. No i po trzecie, najważniejsze, daje więcej frajdy z jazdy niż konkurencja. Więc Ford ma w swojej ofercie idealnego małego hot hatcha. Tylko że lata lecą, więc czas na następcę. To, co właśnie oglądasz, to jest najnowszy Ford Fiesta, tylko że z tych, co lubią gonić, tańszy cukier w markecie. To jest normalna wersja Forda Fiesty, no ale my przecież nie będziemy gonić taniego cukru, ale chcemy się pogonić na zakrętach. Więc powitajmy nowego małego króla hot hatchy, czyli nowego Forda Fiestę S T. Jeśli chodzi o wygląd, to Ford nie zmienił bardzo swojego przepisu. To jest bardziej ewolucja, a nie rewolucja. Przód jest bardzo podobny do poprzednika, no i ma tą paszczę w stylu Astona Martina. Mnie się to bardzo podoba. Profil także bardzo podobny. No ale co tutaj chcesz zmieniać, jak nawet stary model wygląda dalej bardzo dobrze. Za to tył doczekał się największych zmian, ponieważ przynieśli tylne lampy ze słupka na tylnią klapę. Śmiem wątpić, czy wygląda to lepiej. Za to nowy model ma rewelacyjne nowe felgi. Dzięki nim auto na postoju już wygląda tak, jakby chciało poszaleć. Więc wygląda na to, że Ford ma tytuł hot hatcha w kieszeni. Po pierwsze, auto prezentuje się świetnie, po drugie, poprzednik zrobił rewelacyjne wrażenie na każdym, więc Ford Fiesta ma wyrobioną swoją markę. Dlatego wystarczyło tylko podkręcić stary, sprawdzony przepis, no wiesz, dodać trochę ostrej papryczki, aby było trochę lepiej i trochę szybciej. A potem tylko zbierać pochwały i cieszyć się z kolejnego sukcesu. No ale nie, bo to by po prostu było za proste. Więc Ford, zamiast zrobić trochę lepiej, trochę ostrzej, to wziął i upierdzielił Fieście jeden cylinder.
Tak, zgadza się. Nowa Fiesta w swojej najostrzejszej wersji ma trzy cylindry. I owszem, ma silnik jeden pięć, dwieście koni. Ale to dalej trzy cylindry.
You serious?
No i teraz mam proste pytanie. Dlaczego oni to zrobili w tej najostrzejszej wersji, w tym najszybszym modelu? Dlaczego oni wkładają trzy cylindry do auta, które miało być kolejnym królem hot hatchy? Why? Dlaczego?
Leo, why?
So many.
Ja rozumiem, że teraz się liczy ekologia. I okej, niech oni sobie wkładają te trzy cylindry, te ekonomiczne silniki do tych normalnych samochodów, ale hot hatch to nie ma być auto ekonomiczne, to nie ma być auto dla rencisty, który ma gonić promocję cukru w markecie. Hot hatch to auto, co ma robić coś takiego. Tylko że to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ Ford chwali się, że to jest super nowoczesna jednostka. Jako pierwsi mają na rynku silnik trzycylindrowy, który po to, aby oszczędzać paliwo, wyłącza jeszcze jeden cylinder. Tak, bo to jest właśnie to, czego oczekują wszyscy fani hot hatchy. Więc kiedy pojedziesz takim Fordem Fiestem S T na jakiś zlot i tam będą się wszyscy chwalić, jakie mają silniki pod maską, to ty potem wypalisz. A ja w swojej Fieście mam trzy cylindry. Jak jeżdżę wolno, to jeden cylinder się wyłącza, aby oszczędzać paliwo. Tak, bo właśnie to się liczy w hot hatchach. Słuchajcie, ja rozumiem, że teraz są takie czasy, że każdy producent samochodowy musi lizać unijnym biurokratom, no wiadomo co, aby zadowolić coraz głupsze pomysły obniżenia emisji spalin. Tylko ja myślałem, że firmy motoryzacyjne bronią się przed takimi rozwiązaniami, ale widzę, że Fordowi się to bardzo podoba. Ford nie produkuje tylko sportowych modeli, więc oni mają całą gamę modeli, gdzie mogą wprowadzać te nowoczesne, ekologiczne silniki. Ale niech zostawią w spokoju modele S T i R S. Już Ford Focus R S został oskalpowany z cudownego pięciocylindrowego silnika. Teraz w najnowszym Focusie R S są cztery cylindry, które owszem nie brzmią źle, no ale gdzie mu tam do tego pięciocylindrowca? Stary Focus R S przy przegazówce to on grzmiał. Nowy Focus R S to on już tylko pierdzi. No a teraz przyszedł czas, aby ograbić kolejny model, czyli Forda Fiestę S T. Co tam, że to hot hatch, co tam, że poprzednik był genialny i nowy też taki powinien być. Co tam, że Ford kiedyś wyznaczał kierunki, jeżeli chodzi o samochody performance. Teraz liczy się, aby głównie unijni biurokraci byli zadowoleni, a nie tam klienci czy fani, dzięki którym w ogóle Ford może istnieć. Ford. I o cię proszę. Tutaj już tylko można się wkurzyć. I chyba nie ma lepszego filmiku, który oddaje tą sytuację.
Jakim kur... Zobacz co narobiłeś! Wóz konserwacji kur... Zobacz co narobiłeś! Po chuj się rwiesz kur...
Andrzeju?
nie twoje!
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Dobra, ale żeby było jasne. Ja nie mówię tutaj, że Ford Fiesta S T to będzie złe auto. Pewnie się będzie prowadzić genialnie jak poprzednik. Do tego rozumiem, że producenci samochodów muszą przygotować swoje modele, aby spełniały te głupie unijne normy. Ale Ford po prostu przegina. Oni nie starają się w ogóle ratować tych starych, genialnych silników. Oni po prostu patrzą tylko już teraz na ekologię. Jeśli chodzi o performance, to kiedyś Ford starał się, aby być najlepszy w swojej klasie. Ich modele S T i R S, one po prostu wyznaczyły kierunki w swojej klasie. A jak jest teraz? Teraz to powoli Ford staje się popierdółką.
Popierdółka! Sam byłeś popierdółka!
Dla nich ważniejsza jest ekologia niż charakter samochodu. Owszem, najnowszy Ford Focus R S to jest dalej świetne auto, ale nie ma już tego czegoś, nie ma tego charakteru, nie ma tego serca, co miał poprzednik. Czyli wspaniałego silnika, który definiuje auto. A teraz Fiesta S T, czyli hot hatch, który będzie miał trzy cylindry pod maską. I to ma być to, za co mają go pokochać fani hot hatchy? Wątpię. Hot hatche Forda to kiedyś były buntowniki i dzikusy, no takie redneki. Owszem, część tego D N A dalej jest w tych samochodach, bo na szczęście dalej wspaniale zachowują się na drogach. Ale nie można być prawdziwym dzikusem i buntownikiem, jeśli nie ma się do tego odpowiedniego serca. A to kolejny sportowy Ford, który traci porządny silnik na rzecz ekologicznego gówna. No i tyle na dziś. Napisz komentarz, co o tym sądzisz. Nie przeszkadza Ci, że Fiesta S T ma tylko trzy cylindry? Czy wręcz przeciwnie, dostajesz cholery, jak widzisz to, co się dzieje na rynku motoryzacji? Daj znać w komentarzu. Daj także łapkę w górę, jak podobał Ci się ten odcinek. Zapraszam także w czwartek na poszukiwacze ognistych kompaktów. Oczywiście subskrybuj kanał, ponieważ już za tydzień poznasz kolejne ciekawostki ze świata motoryzacji, które nie będą przedstawione tak normalnie, ale z innej perspektywy.